Pewnie już wiecie, co to będzie za odcinek i nie tylko dlatego, że tytuł filmu Wam o tym powiedział, ale także la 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 la. Tak więc zasugerowałam się nieco komentarzami pod filmem Cheap Art Supply Challenge, tym filmem, który był wstępem do wyzwania. I dziś będziecie mogli zobaczyć, jak w swoim szkicowniku, którego jeszcze nie dokończyłam i jeszcze nie mogę Wam pokazać wszystkich szkiców, jakie w nim zrobiłam, bo nie mam czasu, bzdura, mam sporo czasu, tylko po prostu mi się nie chce. W każdym razie na pewno, na pewno niedługo nagram ten film, w którym pokażę Wam wszystkie szkice, które zrobiłam w tym szkicowniku. A na razie posłuży mi on właśnie do tego wyzwania i będę używać dziś w tym filmie, w tym wyzwaniu Cheap Art Supply Challenge flamastrów mazaków. Mazaki mają osiemnaście kolorów, kosztowały cztery złote czterdzieści dziewięć groszy w Carrefourze. Nawet jeszcze nie sprawdzałam, czy przypadkiem nie są jakieś wyschnięte albo felerne. Mam nadzieję, że będę mogła coś nimi narysować i to właśnie zobaczycie dziś w tym wyzwaniu. Wyzwaniu, które nie może się powieść, bo nie można nic fajnego narysować mazakami za cztery czterdzieści dziewięć. Będę się starała udowodnić, że tak nie jest i że można coś fajnego stworzyć bardzo tanimi produktami. To będzie trudne wyzwanie, ale jestem przekonana, że dam radę to zrobić. Tak więc, nie przedłużając, ja zabieram się teraz za rysowanie, a wy kibicujcie mi, żeby coś z tego wyszło, bo będzie mi to potrzebne.
Efekt jaki jest, każdy widzi. Wydaje mi się, że mimo wszystko nie wyszło najgorzej. Starałam się dobrać jakby temat i technikę odpowiednią do mazaków i odpowiednią do gamy kolorystycznej, którą dysponuję. Niestety te mazaki mają dość nasycone kolory i nie posiadają mazaka w kolorze, w odcieniu skóry. Żaden z tych kolorów nie jest nawet blisko odcienia skóry i sprawdzałam w dwóch marketach, w Auchan i Carrefourze, ile kosztuje najtańszy zestaw mazaków, który zawiera w sobie taki kolor, którym moglibyśmy pory, po, porysować, pomalować ciało, pokolorować, pokolorować ciało. I one kosztowały około siedemnaście złotych, to były chyba mazaki Stabilo, o, o ile pamiętam. Więc siedemnaście złotych to już jakby nie jest cena taka najniższa, więc postanowiłam, że nie będę ich kupować, bo chciałam użyć w tym wyzwaniu, tak jak powiedziałam, najtańszych produktów, takich, którymi teoretycznie nie powinno się dać narysować nic fajnego. Mam nadzieję, że jednak podołałam temu wyzwaniu. Jeśli film Wam się podobał i chcielibyście obejrzeć dalsze wyzwania, bo będą jeszcze kredki, farbki i inne przybory do rysowania, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie ominąć kolejnych treści. Na dole macie linki do mojego Instagrama, Facebooka oraz bloga, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Taką mam nadzieję. Do zobaczenia!